Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku z Warsaw Rising, grze o Powstaniu Warszawskim. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, no wpierdzieliłem się niestety w taki trochę złą walkę, w której przegrałem, ale na szczęście można tak jakby powtórzyć całą misję,
Marsz do piekła!
nie tracąc tych, których straciłem. No i udałem się w inną stronę, także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać.
Du!
Okej. Tego medyka bym tutaj ukąsił.
Trzymajcie się, dacie radę.
No, nawet, nawet, fajnie.
Das sollte helfen. Wirst schon sehen.
Dobrze.
Dacie radę, będzie dobrze.
Geh in Position.
Broń się tu będą palić teraz, fajnie.
Marsch do piekła!
Dobra. Siadło. Dobra, jeszcze raz tak spróbujemy. Może się uleczymy trochę.
Trzeba to opatrzyć.
Tak spróbujemy.
Das sollte helfen.
Okej. Medyka już nie ma. Oj, oj, oj. Czego uleczyć?
Trzeba to opatrzyć.
Pierwsza pomoc. Dobrze.
Dacie radę, będzie dobrze.
Kto tu ma mało życia? Ten oficer. A z nich... Dobra, tego. Dobrze, zadychę, fajnie. Go cofnęło. Teraz podpalimy.
Marsch do piekła! Hierher!
Chyba trzeba uleczyć tego.
Trzeba to opatrzyć.
Nie będziemy ryzykować tak jak w poprzednim odcinku. Chociaż tam była ciężka walka.
Los.
Dobrze. Dobra. Kurde, tego zabiło, ale to jest... Pudło było na niego. Aj, pudło. Może takie coś zobaczymy. Dobrze. No to było fajne.
Trzeba to opatrzyć.
Leczymy go tutaj. Od razu jeszcze raz go uleczymy.
Trzeba to opatrzyć.
Du!
Dacie radę, będzie dobrze.
Dobra, tą wykorzystamy trochę. Aj. Pudło za pudło. Dobrze. Siadło.
Jeden z głowy.
No i tamten się chyba powinien wykrwawić. Dokładnie. Weź wszystko. Tu apteczka gdzieś była. O. Uleczymy go.
Tu jest jakiś oddział kolejny. Ale dobra,
Temu przyjrzeć.
weźmy tą misję główną. Okay, jakaś przyszła legenda. To było na tyle tej misji. Dzień 34, 3 września. 359 tysięcy ludzi zostało. Pochowany, odzyskany, pogrzebany. Twój oddział został skierowany do pomocy miejscowym cywilom w usuwaniu gruzu, który pozostał po ataku artyleryjskim. <laughs> Szkody są ogromne, ale wiele domów zostało zrównanych z ziemią. Nie ma wątpliwości, że ludzie będą potrzebować wszelkiej pomocy, zwłaszcza biorąc pod uwagę ograniczoną liczbę rąk do pracy. Podczas gdy niektóre mniejsze oddziały już pracują w tym obszarze, tu jeszcze nie przystąpił do działań. Dobra, może na głównej ulicy. Duża skala przypadkowych strat nie ominęła cywilów. Podczas sprzątania znajdujesz wiele ofiar. Niektóre ciała są tak zmasakrowane, że nie sposób ich rozpoznać. Wiele osób jest rannych. Część z nich ma nawet szansę przeżyć wystarczająco długo, by doczekać się pomocy medycznej. Mężczyzna nie mają kosztowności. Zacznij od pomocy może najcięższym. Albo po prostu... Dobra, to damy. No i tu się angażujemy w pomoc.
Ciasno, ale własno.
Dokładnie. Fajnie, że teraz przynajmniej... A, jakiś rewolwer mamy kolejny. Naprawimy go oczywiście. Jak tu sytuacja z amunicją? No nie jest najlepsza. Ale to na razie nie będziemy nic robić z tym. O kurde, chyba mi się tu wydaje, ale tu chyba nie było tej dziury w oknie. Zobaczymy, co tu Marian ma za umiejętności. A na pewno mu polepszymy zdrowie.
Nauka nie poszła w las.
Ok. I może celność jeszcze. Spoko. Krzysztof ma jakieś doświadczenie? Ma 6000. No to oczywiście, że żyćko, celność, to jest wytrzymałość, unik. Może unik mu damy.
Jeszcze mamy 1000, dobra, to tu dam wytrzymałość. Jadwiga też ma chyba dużo, no 6000 to na pewno jej tu damy. I odporność może o na krwawienie, oślepienie, na podpalenie, na przygwożdżenie. O, kryta może jej damy. Ciekawe, czy to działa na leczenie też. Marian ma 2000. Najpierw oczywiście skupiamy się na życiu. Kogo tu mamy? Franek. Franek już dostał jakieś doświadczenie.
Lepszą wersją siebie.
900, ok. Za 800 jest coś tu jeszcze takiego. 1000. O, to może to damy, o. Konstanty. Też ma dużo, to też tutaj mu porzucamy. Dobra. Jeszcze ten jest. On ma mało, 800 ma tylko, ale...
Nauka nie poszła w las.
Dobra, był, dobra. Lecimy dalej. Bez jutra. Bez jutra. Weźmiemy Kazimierza. Henryka. Jadwigę jeszcze wezmę. I wezmę sobie Korneliusza. Dobra, co tu mamy? Spotkaj się z drużyną gońców szarych szeregów.
Zająć pozycję!
Ajajaj. No trudno. Zobaczymy, co tam mamy. Kurde, no to ciężko będzie. Ciężko będzie. Dobra, obszarowymi trzeba tu działać.
Hinter die Barrikade!
Dobra, jeden odpadł, fajnie.
Dacie radę, będzie dobrze.
I po frycu.
Kolejny.
Zurückgedrängt!
Dobra.
Trzymajcie się, dacie radę.
Co my tu mamy? Dobra, spróbujmy tak.
Zurückgedrängt!
Trzymajcie się, dacie radę.
Dobra, to samo. A, 32 kryt, ładnie.
Vorsichtig, Granate!
Pudło.
Trzymajcie się, dacie radę.
Co ty na to?
Laden!
Oho, przygotowuję się do strzału. Okej. 17 mu zostało. 14, 3 mu zostało. No i trzeba to kończyć. Dobra, nie było tak źle.
Jeszcze nieskończona.
Ale pozbieramy sobie tutaj po nich. I chodźmy jeszcze, tu jest historyczne miejsce. To jest oddział Niemców. Dziennik Polski i Dziennik Żołnierza.
Zająć pozycję!
A, i zauważyli mnie. To trudno. Walczymy. Dobra, dawaj to, to jest zajebiste. Szkoda, że ich nie ma ten w grupie jakoś. Nie ma jakiegoś odepchnięcia? Nie ma. Dobra, to może tak spróbujemy.
Trzymajcie się, dacie radę.
Dobra, jeszcze raz.
Los.
I jeszcze raz.
Ich jag das Ding in die Luft!
Presja. Dobra. Któreś tutaj chyba przesuwało. To nie.
I co wy na to, frajerzy? Dafür werdet ihr bluten.
Dacie radę, będzie dobrze.
Ja bym tego cofnął mimo wszystko. To jest przy beczce, żeby stał koło niej.
Trzymajcie się, dacie radę.
Kosztem jednego nawet tego.
Okej.
Vorsichtig, Granate!
No i niestety musimy się nim uleczyć.
Trzymajcie się, dacie radę.
Okej.
Schweine!
Trzymajcie się, dacie radę.
Po trochu, po trochu ich tukujemy.
Los.
Ładnie, 35. Tego przestawili, dobra.
Du.
To ogień krzyżowy tam wleci.
Zdrowie znów dopisuje.
Dacie radę, będzie dobrze.
No i tego trzeba uleczyć.
Trzeba to opatrzyć.
Wirst schon sehen.
Pudło, super. Ładnie.
In Deckung!
Jeszcze raz to zrobię.
Ja, lauf weg!
Trzymajcie się, dacie radę.
Kryć zadychę, fajnie.
Hab ihn!
Trzymajcie się, dacie radę.
A i pudło tam było.
Granate!
Trzymajcie się, dacie radę.
Szkop do szkopa i zbierze się kopa.
Dobra, jeszcze dwóch. Ma tylko 5 życia.
Ja, lauf weg!
Dacie radę, będzie dobrze.
Mhm. Może tak. Aj.
Los.
Był fryc, nie ma nic.
Dobra. I ten jeden został. I już go nie ma. Dobrze siadło. Dobra, muszę jakoś powoli tu iść.
Okej, coś tu mamy.
Coś tu brzydko pachnie.
Zajście w mieście. Dobra, małych dzieci. Silnie, żeby użyli granaty, powinien zapytać, skąd go wzięli. Może o. O. Fajnie.
Coś nowego.
Tutaj co mamy? Plakat. I tu przejdziemy górą, bo nie chcę tam narażać się. I to jest główny cel misji.
Kolejny dzień w biurze zakończony.
No i dobra. Chociaż może jeszcze tu na dół zobaczymy. Z ciekawości. Ok, tu są Niemcy. Tu jest skrzynka. Medal wezmę i to wezmę. To może odstawię, a to też wezmę. Dobra. Tu jeszcze jakaś strzałeczka jest, zobaczmy. Tylko żebym się nie nadział.
Wszystko wykonane wedle rozkazu.
Dobra, to zostawię, ale krótką wezmę, bo dużo z niej strzelam, chociaż tak może zrobimy, o. Dobra, zakończymy misję. Dzień 41. No, jak widać, liczby spadają. Armia Czerwona rozpoczęła ofensywę.
Zrobiło się nas więcej.
Świeża krew. Martin dołącza do twojego oddziału. Spoko, przyda się na pewno. Gdzie jest Martin? Tutaj jest Martin. Dezerter niemiecki. No to jest fajne, to jest fajne.
Ta wymiana korzystnie wpłynie na ograniczenie populacji szkopów w mieście.
Ja to tu na pewno dam. No doświadczenia ma żadnego, ale możemy mu dać te medale. To sobie go polepszymy od razu.
Stań się lepszą wersją siebie.
A, to jest 1500. Może u nich zobaczymy i Dobra, to mu dam. A nie, bo ja mam 500.
Widzę, że próbujesz czegoś nowego.
To mu dam, dobra. I co on tu jeszcze ma? Okej, zwiększona wytrzymałość, zwiększona szansa na trafienie, świadoma ofensywa. Wybuchowa wiązka. No fajne obrażenia, nie powiem. Okej, tu jest celu liniowym. Okej. Pasywny. Aha. Kopiuję go. No to nie jest głupie. Dobra. Myślę, że w tym odcinku to było na tyle. I zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapeczki w górę i zapraszam Was do obejrzenia innych moich materiałów. A w tym odcinku to skończymy w tym miejscu. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.